Ty również.
Mnie nie ratuje.
Posiadasz bowiem czterdzieści pięć milionów dolarów. Problem jest taki, że te pieniądze tkwią w twoich wnętrznościach. O tym, że istnieje
czterdzieści pięć milionów dolarów?
rynek ludzkich organów, nie musimy nikogo przekonywać. W końcu skądś biorą się owe organy, których używamy do operacji albo do eksperymentów naukowych. Tyle, że te używane przez lekarzy oraz naukowców pochodzą ze źródeł legalnych, no bo nikt, kto żyje, nie będzie w stanie na owy rynek wpuścić swoich narządów. Jeśli jednak tak się przypadkiem składa, że masz problemy finansowe albo żyjesz w gorszej części świata, jest szansa, żebyś zasilił swoje konto pieniędzmi na przykład ze sprzedaży nerki albo płuca.
Nie, Bartkowiaczku. Ja już wiem, co ci chodzi po głowie.
Najprościej będzie nam się pozbyć organów, których nie potrzebujemy do życia. Takim przykładem może być nerka. W naszym ciele posiadamy ich aż dwie i istnieje możliwość, żeby przeżyć bez jednej z nich. Jest to organ, którego przeszczep jest możliwy, a ponadto sama operacja jest prostsza niż na przykład przeszczep płuc czy serca. Cena takiej
No nie wiem, ale taki dla osoby, która jest bez jednej nerki, ona będzie żyła, ale nie daj Boże, coś zacznie się dziać i no jest w dupie, bo nie ma jednej, nie? Jakby ta druga, nie bez powodu są dwie. Są dwie po to, jakby jedna na wszelki wypadek przestała działać, bo nerka się nie regeneruje, tak jak na przykład wątroba czy coś. No nie wiem, jakby ja bym, ja bym nie, był, nie była w stanie chyba. Myślę, że nawet ciężko byłoby mi oddać do przeszczepu komuś, bo po pierwsze ja się strasznie boję, yy, strasznie boję się wszelkich operacji i tak dalej i na samą myśl mnie po prostu skręca. A drugie to właśnie później mogłabym mieć tego konsekwencje i to niemałe.
nerki może osiągnąć nawet dwieście tysięcy dolarów, oczywiście jeśli jest w dobrym stanie, lecz możemy uzyskać nawet jeszcze więcej, jeśli sprzedamy ją w dobre ręce.
Nie aż tak.
Być może obawiasz się, że jeżeli zechcesz sprzedać swoją nerkę, zostanie to wykonane w jakimś obskurnym, przydrożnym hotelu
O. No to nie jest takie hop siup. No, nie po to mamy dwie, nie? Jakby trzeba bardzo później uważać.
brudnymi, zardzewiałymi narzędziami. Nic bardziej mylnego. Istnieje duża szansa, że warunki będą nie gorsze niż w szpitalu z prawdziwego zdarzenia, a wykwalifikowana kadra przy użyciu najlepszych narzędzi przeprowadzi wszystko sprawnie i bez ryzyka dla Twojego zdrowia. Na szali leżą bowiem duże pieniądze, więc nikt nie będzie ryzykował zakażenia albo śmierci pacjenta i późniejszego dochodzenia w tej sprawie. Oczywiście mowa tu o sytuacji konsensualnej, w której obie strony wiedzą, na co się piszą, a nerka zostanie później sprzedana gdzieś na czarnym rynku. Jeśli jednak lubisz swoją nerkę albo po prostu nie znalazłeś na nią klienta, możesz zawsze sprzedać swoje gałki oczne i te znajdą kupca za około tysiąc pięćset dolarów. No i tutaj te ceny będą
Tylko?
Ale o tym nie powiedzą, żeby nie straszyć dawców, się dowiadują dopiero jak papieru dostajesz i mać podjąć decyzję. No a jak już papiery masz pod nosem, to trochę trudno odmówić, nie? To już jest takie, no co teraz się zawahasz? No, trochę słabe w sumie, że nie informują o tym. Jeśli tak jest, no bo ja nie mam z tym jakoś za bardzo doświadczenia, ale jeśli tak jest, to rzeczywiście słabo. To, to jest bardzo słabe, bo to też wpływa na komfort, komfort życia, które będziesz prowadzić. No jak, gałki oczne tysiąc pięćset. To najdrożej? Jak się przemalujesz, to się przyda ta oferta. Nie będę musiał na ciebie <laughs> patrzeć. Ja... Charlie, zawsze jest opcja, że Kuba sprzeda ci prawa do jego patentu naklejania karteczki na kamerkę. <laughs> Ale musisz zapytać, nie dam gwarancji. A jak ktoś ma heterochromię, to stawka podwyższa się. A w sumie nie wiem. W sumie to nie wiem, ale to chyba, chyba nie, bo oni pewnie nie patrzą na kolor oczu. Ty masz? Ja nie widziałam. Cześć, Alzheimer, siemanko.
się wahać w zależności od tego, gdzie owego kupca będziemy znajdywać
A ty skąd o tym w sumie wiesz, drogi, co? Hmm? Bo już o tym czytałeś.
albo jakie źródło sprawdzimy.
Okej.
Ja Was zawsze zapraszam do sprawdzenia moich źródeł, które są pod opisem, lub sami e,
Ej, właśnie, w sumie, bo on jakoś musiał zrobić ten filmik. I czy on chodził po jakiejś ciemnej stronie internetu, żeby dowiedzieć się, po ile można? Nikogo, Alzheimer, po prostu słuchamy o tym. W ogóle, drogi, w ogóle. Bo masz dwa kolorki w obu oczach. A to nie, heterochromia jest wtedy, kiedy masz zupełnie inny kolor jednej gałki od drugiej. Ja też mam dwa kolory. A ty skąd wiesz, Mateuszku? Skąd ty wiesz takie rzeczy? Padło na ciebie. On dwie nowe... No, heterochromia to jest na przykład jak masz jedno niebieskie, jedno zielone, nie? Ale jak masz dwa, ale dwa takie same kolorki w obu oczach, to to już nie jest.
zagłębijcie się i poszukajcie trochę więcej w tym temacie. Jeżeli zaś nie jesteś głodomorem, możesz sprzedać swój żołądek za pięćset dolarów. Jego cena, być może niższa w porównaniu na przykład do nerki, która kosztowała dwieście tysięcy dolarów, wynika z tego, że na żołądek jest dużo mniejsze zapotrzebowanie, a ponadto możemy żyć bez części naszego żołądka. Wątroby.
Co?
Ale wait, to jest wtedy na zasadzie tak jak na przykład jest zmniejszenie żołądka, to też potrafią wycinać po prostu kawałki żołądka i zszywać, żeby on był mniejszy, ale to jest na tej samej zasadzie? O mój Boże. I ja w sumie się o tym pomniejszaniu żołądka, że w ten sposób y, robią, y, bo są chyba dwa sposoby, że właśnie operacyjnie wycinają i zszywają, żeby był mniejszy, albo jakiś balonik wpuszczają do, do żołądka, żeby się wydo- żebyś mniej jadł i on się wtedy on się wtedy niby zmniejsza tam. Ja, jakoś tak to działało, ja nie wiem, bo ja tylko o tym słyszałam od koleżanki, która się tym e, interesowała. Ale nie wyobrażam sobie tego, szczerze mówiąc. Nie, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. Nie, nie wiem, jakoś mnie to w ogóle mierdzi, nie? Bo jak ja sobie wyobrażam, że wszystkie operacje, to jest mi po prostu aż słabo.
Upłynić możemy nawet za pół miliona dolarów, ale dobrze też sprzedaje
Nie dziwię się, Kruczku, nie dziwię się. A wziął torby? Czy on wziął torby?
się skóra, której centymetr kwadratowy możemy sprzedać za dziesięć dolarów. Jako że człowiek składa się z osiemnastu tysięcy takich centymetrów kwadratowych, łatwo możemy policzyć, że na samej skórze możemy zarobić nawet sto osiemdziesiąt tysięcy dolarów.
Co?
A jeżeli gdzieś w którejś kieszeni zalega Ci przypadkiem pół litra krwi, możesz go sprzedać za sto trzydzieści dolarów.
Dzień dobry, Karolku. Zgaduję, że to jest ta deska, nie? Nie jesteś pierwszy. Nie jesteś pierwszy, misiu.
I co ciekawe, jest to kwota niższa
A czemu to nie wiem.
niż za tę samą ilość tuszu do drukarki, który kupimy za trzykrotność owej ceny.
O, i banik.
Jeżeli okażesz się sprawnym negocjatorem i będziesz wiedział, do kogo się odezwać, jesteś w stanie sprzedać wszystkie elementy swojego ciała nawet za kilkanaście milionów dolarów.
Ale będzie banik. Dziękuję. Mhm.
Niektóre szacunki w przypadku sprzedaży stu procent naszego ciała
Bardzo dużo osób już to pisało. Ja nawet już te numery znam, nie? Ale dzień dobry, Karolku.
mówią nawet o kwotach czterdziestu pięciu milionów dolarów, o których wspominałem na początku.
Shit.
Rzadko jednak zdarza się, żeby wszystkie nasze organy nadawały się na sprzedaż, ponadto też na przeszczep. Pozostałą kwestią jest jeszcze znalezienie odpowiedniego kupca. Dlatego też na czarnym rynku operuje uśredniona cena za takiego człowieka na części, która wynosi około pół miliona dolarów. Należy zadać pytanie, kto to kupuje? No i oczywiście na pierwszym miejscu będą tu szpitale, które chcą przeprowadzać owe operacje, niekoniecznie zostawiając śladu. Do tego dochodzą nam jeszcze różne placówki badawcze, których badania są na pograniczu prawa. No i nie zapominajmy jeszcze o różnych mm, firmach pra- pracujących przy produkcji leków, których działania również bywają sprzeczne z moralnością oraz prawem. Prawdopodobnie istnieje
Wait, ale szpitale kupują organy na czarnym rynku?
Wysłali mi śmigło, łeło, idę zobaczyć. <laughs> Idę zobaczyć. Dziękuję za biciki. Ale mi chodzi o szpitale, bo jakby on mówi teraz o czarnym rynku, tak? I jakby sz... szpital jak potrzebuje, to sobie dzwoni do pana X i mówi: e, słuchaj mordo, co tam dzisiaj wyciąłeś? <laughs> Bo potrzebuję paru rzeczy. Trochę dziwne.
Istnieją jeszcze inne miejsca albo inni kupcy, którzy wykorzystują w jakiś sposób części naszego ciała. Jednak zadajmy sobie pytanie, czy chcemy wiedzieć do czego.
Złodziejaszkiem.
Co jeśli nie chcesz sprzedać siebie na części, ani tym bardziej w całości jako zwłoki? Wtedy możesz sprzedać siebie w całości jako osobę. Pozbawić się praw o decydowaniu o własnym losie i zostać niewolnikiem, albo gorzej. Ale zaraz ktoś pewnie krzyknie, przecież niewolnictwo się skończyło, w U S A nawet była cała ta wojna. Otóż nie. Niestety niewolnictwo żyje i cały czas ma się bardzo dobrze na świecie. W tym momencie na świecie znajduje się od czterdziestu do pięćdziesięciu milionów niewolników. To więcej niż populacja Polski.
Co?
szesnaście milionów wykonuje prace domowe, pięć milionów jest zmuszane do wykonywania czynności seksualnych, cztery miliony zniewolone są przez różnorakie państwa, a piętnaście milionów jest zniewolonych w małżeństwach. Część z nich stała się niewolnikami przez długi, część z nich przez to, że trafiła do więzienia. Ale wśród nich znajdują się i tacy, którzy postanowili zarobić na życie, stając się czyjąś
Ludzie też się, szpital też się zaopatruje, jak ludzie mają taką kartkę, że jak... No to wiem, Bartkowiaczku, to to wiem, że można, mm, można podpisać, że jest się, jest się dawcą, ale kurde, wytyfy. Ale ja nie wiem, czy... Cześć Bartelo, witam serdecznie, dziękuję za followka, cześć, cześć. Ale ja nie wiem, czy w małżeństwie to można nazwać tym słowem.
własnością. Pamiętacie, ile kosztowały nasze narządy? Spodziewacie się zatem pewnie, że cały człowiek i praca, którą wykona, będą warte dużo więcej. Otóż tak niestety nie jest. Kobietę po czterdziestym roku życia kupimy za pięćdziesiąt dolarów. Dziecko do dziewiątego roku życia za sto sześćdziesiąt pięć. To mniej niż kosztował ten telefon. Możemy na przykład zakupić żonę z U S A, która w posagu wniesie nam zieloną kartę, która umożliwi nam legalny pobyt na terenie Stanów Zjednoczonych. Możemy na przykład kupić kobietę z Kanady, która będzie kosztować pięć tysięcy dolarów. Żonę z Kenii, która będzie kosztować pięćset dolarów. Albo żonę z Rumunii, która będzie już kosztować owych dolarów sześć tysięcy. Jeżeli będziemy chcieli zbudować również rodzinę, nie ma problemu, możemy również kupić dziecko, na przykład takie z Chin za sześć tysięcy dolarów.
Nadal się tak da?
A jeżeli chcemy kupić starsze, możemy w Mali za sześćset dolarów kupić potomka żołnierza. Pomimo naprawdę niskiego jednostkowego kosztu za życie ludzkie, cały rynek rocznie szacuje się, że przynosi
Chciałby się poskarżyć zawsze, gdy przychodzi Alzheimer, to wszyscy na czasie zapominają o wszystkim. Wiem, Bogdanku, ja też mam ten problem, ale zapominam, że to przez niego.
około stu pięćdziesięciu miliardów dolarów. Dwie trzecie z owej kwoty, pomimo tego, że udziałową jest to tylko piętnaście procent, zarabiają osoby, które sprzedawane są właśnie do celów seksualnych.
To tak dużo!
Nie chciałbym też, żeby zmylił was tutaj ton, którym dzisiaj mówiłem w materiale, może delikatnie z uśmiechem, może delikatnie udając telemarketera.
Ja pierdolę.
Pamiętajmy, że problem niewolnictwa cały czas istnieje na świecie i tak jak mówiłem wam wcześniej, kwoty są takie, że nigdy w historii planety nie było aż tak wielu niewolników.
Ale pojebane.
Ja wam, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za odcinek. Mam nadzieję, że w jakiś sposób
Niż teraz? No właśnie mi się to tak mocno nie zgadza, Bartkowiak. Ja w ogóle nie wiem.
był on pouczający, ale może też i straszny i niech on będzie również przestrogą dla nas wszystkich.
Ona cię chyba po prostu lubi.
Zapraszam was, jeżeli nie widzieliście innego materiału, który dostępny jest tutaj.
Aha, słuchawki gratis, dlatego tak dużo.
Możecie też również odsłuchać materiału jako podcast. Znajduje się on tutaj.
Ej, ale no ciekawy materiał, ale jednocześnie zajebiście smutny pod koniec, nie? Bo jakby nie przypuszczam, że aż tyle osób dalej jest w jakimś bardzo mocnym sensie zależnym od y, innej osoby i wręcz ograniczone wolność, jeśli chodzi o wolność i Jezu, teraz jest mi tak aż... Ja nie wiem. Pojebane to jest. Tymczasem na imprezie jak ktoś powie <laughs> tak było. Oli jest wesoła. Jak smutny. No, no smutny, to jest smutne, że mamy takie czasy, a dalej ten problem istnieje. Jakby wierzę temu, co powiedział. Nie, nie patrzyłam na jakieś badania naukowe czy coś, ale no to jest strasznie dużo ludzi, którzy mają ograniczoną wolność. To jest strasznie smutne. Nie ma woda, nie ma dowoda. S S! <laughs> Łatwiutko. Ale no, ciekawy temat, aczkolwiek trochę przerażające, bo no myślę, że są ludzie, którzy bardzo wykorzystują to, ile człowiek jest wart.